Aleksandra Florczak, REALNEWSPL. Jesteśmy na Gromda 5, Krwawy Piątek, Miasto Grzechu. Ze mną Tomasz Zadyma Gromadzki. Witam.
Witam, witam wszystkich, dobry wieczór.
Tomku, dzisiaj miałeś tak naprawdę zawalczyć w finale z Wasylem. Niestety poprzez twoją kontuzję, poprzez złamaną rękę nie udało się, aby dzisiaj ten finał się odbył. Będzie on przełożony na Gromdę 6. Powiedz, jak w ogóle to się stało, że twoja ręka po 3 tygodniach dopiero dowiedziałeś się o tym, że ona jest w ogóle złamana?
No bo byłem na prześwietleniu na początku i na TK, ale ponieważ była dużo opuchlizna, to nie było widać pęknięcia po prostu na tych prześwietleniach. Dopiero jak zapisany byłem na rezonans, tam powiedzmy 3 tygodnie czy 4 później, tam wyszło, że ta kość była pęknięta. I no tak, ponieważ wcześniej właśnie nie to było widać na tych prześwietleniach, to nie wkładaliśmy tej ręki w gips, żeby ta opuchlizna szybciej zeszła, żeby mógł ruszać tą ręką. No ale się okazało, że jednak tam coś było. No ale mimo wszystko ja miałem w planach długą przerwę i tak nie trenowałem, więc na szczęście nic tam nie naruszałem dalej. No stoczyłem w 8 miesięcy 7 walk, z czego 5 było na gołe pięści, więc organizm pokazał, że już potrzebuje odpocząć, stąd też według mnie wyszła ta kontuzja.
Powiedz mi jeszcze, jak ostatnio właśnie wygrałeś na Gromdzie z Bykiem Pawłem, to nie udało mi się ciebie złapać, kurczę, na wywiad. Jak się czułeś, powiedz, wtedy po tej wygranej, jakie emocje ci towarzyszyły? Opowiedz coś więcej, jakbyś miał wrócić do tego dnia i tamtych emocji.
No ciężko tak otworzyć w głowie, ponieważ tak dużo się działo, tak szybko się działo. Tutaj atakowało mnie 30 osób, tutaj właśnie dużo osób do wywiadu. Tu już czekało pogotowie wezwane, więc też już zaczęli się złościć, że na przykład oni wiadomo są wstrzymywani, a komuś może trzeba będzie ratować życie, a tutaj wiadomo tyle się działo. Każdy zadawać chciał jakieś pytania, nie tylko właśnie z osób z mediów, ale tak po prostu ogólnie gratulować, rozmawiać. A ja byłem na dużej adrenalinie, wiadomo, to było coś dla mnie wielkiego wygrać ten finał. Pamiętam, no, że właśnie emocje, że nie spałem jeszcze potem przez 24 godziny, już byłem bardzo zmęczony.
A jak twoja rekonwalescencja teraz wygląda i dochodzenie do zdrowia?
No niestety w polskim sporcie tak do końca nie jest, że się odpoczywa. Siedzę na zakładzie dalej sobie w pracy, dodatkowo wziąłem jeszcze taką jedną pracę popołudniami, czyli po pierwszej pracy do drugiej, że trenować nie mogę jeszcze, muszę odpoczywać, to dorabiam sobie, że zarabiam pieniądze i potem jak zacznę trenować, żeby się nie przejmować o finanse, tylko móc się poświęcić właśnie przygotowaniom i więcej regenerować się, mniej pracować wtedy.
Ostatnio Artur Szpilka na zapowiedzi Gromdy 5 powiedział, że jest twoim wielkim fanem, I podziwia cię, uważa, że jesteś odkryciem Gromdy i idealnie wpasowujesz się w tą organizację. Jak myślisz, to jest coś, z czym się utożsamiasz?
No, znaczy, no przyznam, że bardzo miło, ponieważ no fajnie, że człowiek, który kiedyś w ogóle nie wiedział, kim jestem, który mnie nie znał, nagle tak fajnie miło powiedział, że jest jakimś to mojego typu fanem, no wiadomo, w tych walkach na gołe pięści. Znaczy, no ja się nie czułem w ogóle w tych walkach jakoś, że będę nie wiadomo kim, tak samo, że się jakoś odnajdę. Po prostu chciałem zawalczyć, bo zapowiedziałem na pierwszym, no byłem w studiu, powiedziałem w otwarcie, że mógłbym się spróbować, że się nie boję spróbować, ale nie przypuszczałem, że tak dobrze mi będzie szło.
Powiedz, uważasz, że kto wygra dzisiaj w superfightach?
I super fightach, no tak, nastawiałbym teraz na Górskiego, tylko nie wiem, jaką ma formę aktualnie, wiadomo. No ona jednak na Don Diego z powodu na jego doświadczenie i jest bardzo spryt ringowy, ma duży. Potem jeszcze jest ten, kto jeszcze z super fightów, jak on się nazywał ten, nie Arab, tylko A, King Kong, no myślę, że doświadczenie Goata tutaj będzie większe, ponieważ walczył już na gołe pięści i jest typowo stójkowiczem, a z tego co wiem, to chyba King Kong przegrał z Miklaszem nawet na Wotore, a nie jestem pewien, ale tak słyszałem, chyba coś takiego było, prawda, a tam jednak też było gołe pięści, to było też parter.
King Kong?
No i no myślę, że to takie moje typy są bardziej. Aha, no i Łazar, według mnie Łazar jest twardy, teraz jeszcze lepiej, pewnie przygotowany, bardziej taktycznie, też ma doświadczenie.
A w drabince turniejowej?
Ciężko określić, ponieważ nie wiem, jaką aktualną formę kto wniesie i dyspozycję do ringu. Też nie znam wszystkich zawodników, ale jednak pięściarsko, ponieważ poprzednie Gromdy wygrywali jednak sportowcy, pięściarze, prawda, czy kickbokserzy, tak jak Diego bardziej jest i bokserem, i kickbokserem, tak samo jak kickbokserem, bokserem jestem, pięściarzem, to według mnie może ten wygrać właśnie Gleba, ponieważ on też chyba 150 walk ma amatorskich, z czego 7 wygranych, tylko też ostatni raz walczył chyba w 2013 roku, z tego co wiem, więc to też bardzo duża przerwa, może być zardzewiałem i już ciągle trenował, ale no stawiałbym na boksera. No i taki mój taki nieznany, taka bardzo osoba, ten Bubu, nie wiadomo co potrafi, ale słyszałem też o nim różne rzeczy, różne historie, no ale wiadomo, że opowieści z ulicy, czy tam gdzieś takie, wiadomo, gdzieś tam ktoś powiedział, ktoś powiedział, to nie zawsze się sprawdzają. Też znam wiele osób, gdzie z historii opowieści słyszałem, że są wielkimi zabijakami, tak już powiem, a w ringu okazywało się, że przegrywali szybko przed czasem. Dlatego no według mnie ktoś z pięściarzy, jeszcze brat jest oczywiście Cezarego Samełki, brat ten Samełko też tutaj, też pięściarz, też bardzo bym właśnie stawiał na pięściarzy bardziej przede wszystkim, nie?
A jakie te historie o Bubu słyszałeś? Podziel się.
A nie, może tak ja nie lubię rozpowiadać, ponieważ nie będę opowiadał historii, że słyszałem od kogoś, ktoś powiedział, lubię tylko potwierdzone informacje, sprawdzone informacje, a ja nie będę tutaj siał jakichś fermentów, jak to się mówi.
Dzisiaj jeszcze walczy Don Diego z Bykiem. Kto wygra według ciebie?
Tak, mówiłem, że według mnie Don Diego, ponieważ ma więcej walk na gołe pięści, bardziej doświadczonym też jako sportowcem, umie się zachować w ringu, wie, kiedy odpocząć, wie, jak skrócić dystans, wie, jak sklinczować nagle w tym dystansie. Zresztą, o, taka z opowieści, tak on mi pomógł przed turniejem Gromdy, powiedział mi, jak mam w tych walkach się odnaleźć pomiędzy walkami. Tak samo ja teraz podszedłem i oczywiście powiedziałem mu, walczyłem z bykiem, wygrałem. Też walkę prowadziłem, według mnie tak to widziałem, mój trener tak samo, więc też mu podpowiedziałem parę wskazówek. W zamian za to wiem, że możemy się spotkać w walce o pas. Oczywiście trzeba pokonać Wasyla, bo jak ktoś mówi, indyk myślał o niedzieli, a w sobotę łeb mu ścieli, ale gdyby się tak właśnie zdarzyło, że wygram z Wasylem, to fajnie będzie, że najpierw sobie pomagaliśmy, a na końcu mamy się zmierzyć. To jest takie sympatyczne.
Myślę, że to będzie sportowe takie jakby wyzwanie dla was obojga. Jeżeli wygrasz z Wasylem i uda ci się zawalczyć potem z Don Diego. A słuchaj, powiedz, słyszałeś o ekspansji Gromdy na rynek Stanów Zjednoczonych?
Słyszałem, ale na razie się w to nie zagłębiałem. Najpierw trzeba właśnie wygrać najbliższe pojedynki u siebie na podwórku, a jeżeli będą potem propozycje, to możliwe, że nie wrócę do klasycznego boksu, tylko zostanę w walkach na gołe pięści.
A jak zapatrujesz się na walki z Afroamerykanami?
Walczyłem już, ale właśnie w boksie amatorskim i chyba w kickboxingu nie. No nie, tak, tylko nie, też również w kickboxingu. Twardzi zawodnicy, bardzo charakterni, czy się zależy który na pewno, ale ci, którymi ja walczyłem, to no, solidne, fajne, masywne hopy albo po prostu mieli charakter tak samo, więc mam doświadczenie też w walce, nie przerażam, ja tam nic z nimi ani nic nie zaskoczy, myślę, a jeżeli nie sama technika.
Tomek, nie wiem, czy pamiętasz, ale przed poprzednią Gromdą powiedziałam ci pierwsze co, że wygrasz. Ty wtedy powiedziałeś, że pewnie mówię tak każdemu. Ja powiedziałam, że to nieprawda i sprawdziło się.
No, masz dobre oko pewnie jako znawca, albo to jak właśnie przebywasz, albo po prostu jakiś sentyment masz do mnie z innego powodu, tak zrobiłaś, powiedziałaś.
Nie, no ja wiedziałam, po prostu wierzyłam w twoje umiejętności i mentalne przygotowanie, psychikę. Myślę, że tutaj to odegrało najważniejszą rolę, że byłeś po prostu nieugięty i do samego końca walczyłeś.
No, myślę, że było czuć wtedy, że przyjechałem tu wygrać. Na pewno jak opowiadałem właśnie w wywiadach, że jestem przygotowany na finał lub na ciężkie walki, to myślę, że jeżeli to właśnie było czuć, biło ta energia ode mnie, to wiele osób tak też w sumie, no niewiele, ale to też były osoby, które tak typowały, więc cieszę się właśnie, no cieszę się, miło mi. I dziękuję.
Tomasz, to ja dziękuję za rozmowę i powodzenia Ci życzę w dalszym dochodzeniu do zdrowia i w walce wieczoru Gromda 6.
Dziękuję bardzo, już się nie mogę doczekać, jak znowu się ponownie wszyscy zobaczymy tutaj.
Pozdrawiamy.